Siemaneczko! Dzisiaj będziemy robili torowisko! Dobra, no to będziemy robili torowisko. Przygotowałem się nie za bardzo. <laughs> Okej. Przesłyszałem się chyba. Nie, nie przesłyszałem się. Gdzieś tu są w okolicy zombie, ja nie wiem, o co chodzi. Serio. Dobra, to ja poszukam tych torów. Dobrze, już jestem. 9 to moja pechowa liczba, więc wypadeczko. Dobra. Tak sobie zrobimy tu. No i spoko. Zaraz walnę tych zombie. To ja tutaj już to na szybko wybuduję. No dobrze, już zbudowaliśmy. No spoko. No to już lecimy z tym. Proszę bardzo. Spoko. Spoko, tak o. Tak samo to. Tylko że tu. Ej. Tu się próbuję budować. Hello. O Jezus, Jezus. Sorki, nie używaj tego czegoś tam nadaremno. O, jeszcze tu. Spoko. I tak to będzie. Boże, Boże, Boże. Czyżby? Coś słyszałem. Kurde, ktoś tutaj. To jest serwer, żeby nie było. Ja tutaj nie hajcę, nawet nie mam dostępu.
Zmniejszmy to trochę. Bo ja tutaj nie wierzę temu. O, na jedną kratkę. Robimy nowe piętro. O, i będzie tak się nazywał filmik. <laughs> No tak, to już nie wiem, o co chodzi tutaj. Idź mi stąd. No. Nie! No nie, to jest głupie. Zaraz mnie to wkurzy. A tutaj to normalnie działa. Poszedł. Okej. Spoko. Spoko, tako już. No chyba się zabije. Dobra, niech będzie tako. Najwyżej się spadnie. Spadnie się. Rozumiesz to? Spadnie się. Say what? <laughs> Umiem tak robić. Say what? Proszę jechać. Proszę jechać. Ty niedobra, ty ciuchcio. Co? Ona znikła. Czary. Nie. O nie, jednak jest. Spoko, spróbuję jeszcze. Nie, nie da się już. To co? Tylko trzeba będzie robić. Gdzie? Tylko tak to mogę robić. Dobra, to na dzisiaj tyle w tym odcineczku chyba. <laughs> Oj, ladżek, ludzie, lag. Co by było, jakby nie było lagu? Czekajcie. I nie. Nie ma laga. Spoko. Proszę nie zgapiać. Bo ja wiem, co wy chcecie zrobić. Dobra, siemanko. Walnijcie kostkę. Walnijcie kostkę. Walnijcie kostkę. Dziękuję. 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 Save. What?